Dobrze, moi kochani, teraz yy, zrobimy sobie takie czytanko. Co powinniśmy zmienić w naszym życiu? Co powinniśmy zmienić w naszym życiu? Ojejku, mi się karty lecą. Nie. Moi kochani, co powinniście zmienić w życiu? Ja bym tutaj powiedziała, że tak, co należy do Was, to zróbcie to sami. Nie obarczajcie waszymi sprawami drugiej, kogoś innego. Bo tutaj wychodzi tak, jak na przykład nie dajecie sobie z czymś radę, to a to, to może ktoś to za nas zrobi lub załatwi, lub na przykład jakieś sprawy papierkowe, tak? To yy, może też być tak, że dajecie to komuś, niech ktoś, bo wy nie wiecie, albo yy, jak, czy nie wiecie, jak wypełnić jakiś tam formularz czy coś. Yy, takie nieraz rzeczy, co każdym yy, jest to w jego możliwościach, a wy tego nie, tylko żeby ktoś za was to zrobił. Yy, Już są wyjątkowe sytuacje, moi drodzy, jeżeli naprawdę czegoś nie wiecie, no ale robić to spec... Nie, nie róbmy, jeżeli coś wiemy, jak zrobić, to nie obarczajmy tego drugiej osoby, tak? To właśnie jako pierwsze tutaj widzę, że żeby to, żeby to zmienić. Co jeszcze? Tutaj też u Was będzie zmiana pracy na inną, bo już macie coś na oku i będziecie pracę zmieniać. Nie chcecie być w tej, co, co do tej pory, bo coś tam Wam, coś tam Wam nie pasuje, tak? Może za bardzo szef, jeżeli chodzi o pracę, na Was naciska, za, mo, może koledzy z pracy, coś jest nie tak, skoro ta zmiana pracy będzie u Was tutaj, tak? No, jeżeli chodzi o relacje, no, no to tutaj też możliwa zmiana partnera lub partnerki na, na kogoś innego.
Yy, I też współzawodnictwo ze sobą. To może być chodzić o pracę, a może też chodzić o związek, tak? I tutaj mm, lub też może mm, niektórzy z Was mo- mogą być tacy, że chcą postawić na swoim, że y, zawsze, że ich ma być na wierzchu, a nie odwrotnie. Więc tutaj mm, taka duma i ego wchodzi też w grę. Mm, tak? Bardzo no, dużo tutaj właśnie takiej wyniosłości, co, co to ja nie jestem, tam inni to tam nic, ja jestem ważny lub ważna, tak? Ale no właśnie y, takie się unoszenie i tak dalej nie zawsze to jest y, dobre, tak? Więc tutaj zmiana jak najbardziej, moi kochani. Żeby zmienić, żeby nie być takim e, po prostu lepiej nieraz e, e, dumę i taką wyniosłość schować do kieszeni. I wiecie, no, mm, bo są takie osoby, które wyżej mają swój tyłek, za przeproszeniem, niż jest w rzeczywistości, więc lepiej się tak nie wywyższać, bo upadek nieraz może być bardzo bolesny. I więc te rzeczy warto zmienić w swoim życiu, moi drodzy, jeżeli tak u Was się dzieje. Dobrze, pozdrawiam Was cieplutko, pa.